Cześć, ja mam na imię Julia i dzisiaj będziemy tworzyć ten oto makijaż, który mam na sobie krok po kroku, oczywiście z pominięciem takich e, aspektów jak malowanie kreski czy przyklejanie rzęs. E, także mam nadzieję, że tutorial Ci się spodoba. Próbuję oczywiście tutaj odtworzyć makijaż y, guru makijażowego Natalii Naklickiej, także tutaj pewnie Wam się wyświetli zdjęcie, o jaki makijaż mi chodzi. I do tego makijażu będziemy wykorzystywać paletę Lamel i dostałam ją w prezencie od marki. Pokażę Wam od razu, jak wygląda kolorystyka tej palety. Jeśli chodzi o mój makijaż, to wykorzystałam ten cień tutaj oraz te tutaj trzy na dole. Także życzę Wam miłego oglądania i jeśli jesteś tutaj nowy, to koniecznie zasubskrybuj kanał oraz przejrzyj poprzednie filmy. Na samym początku zaczniemy sobie od oczu. Ja już mam delikatnie korektor nałożony i będziemy teraz używać cienia na mokro. Produkt, którego użyję, to ten produkt od Lamel, także mega się cieszę. Zapomniałam niestety, gdzie podziałam swoje taśmy do makijażu, bo chciałabym zrobić właśnie takie odcięcie jak Natalia, ale myślę, że sobie poradzimy. Biorę sobie taki cieniutki pędzelek od Jessupa i nakładamy tutaj. Takim cieniutkim pędzelkiem od Many Beauty będę teraz blendować. Nałożyłam sobie korektor od razu na dolną powiekę i będziemy sobie właśnie nakładać cień w to miejsce. Także teraz od razu do tego przechodzę i robię to tymi samymi pędzlami. Teraz przechodzę do przypudrowania całej powieki zwykłym, transparentnym pudrem. I będziemy sobie teraz nakładać na powiekę cienie. I cienie, których zamierzam użyć, to są właśnie te tutaj trzy w rogu yy, oraz ten zielony. Teraz nakładam sobie cień Fresco i nakładam go właśnie w tych miejscach tutaj, które widzicie, tak mniej więcej od środka powieki w stronę kącika zewnętrznego. Teraz przejdziemy sobie do cienia Da Vinci i nałożę go troszeczkę dalej niż ten cień. Tym samym pędzlem co wcześniej, tylko że wyczyszczonym, nałożę sobie ten y, cień, y, nie mam pojęcia, jak się go czyta, Renaski. I nałożymy go właśnie w miejsce tej kreski.
Biorę sobie kolejny mały pędzelek i teraz to blendujemy. Dokładam troszeczkę wcześniejszego cienia Da Vinci, żeby tutaj bardziej to wyblendować. Jak na razie makijaż wygląda w ten sposób i teraz przejdziemy sobie do cienia y, New Art. Wyblendowałam ten cień naprawdę bardzo porządnie, tak się na razie to prezentuje. E, teraz sobie przejdziemy do błysku. Jako błysk mam przygotowany pigment od Many Beauty, także e, teraz go sobie będziemy nakładać. Mam oczywiście przygotowany też glitter z N Y Xa. Na razie to wygląda w taki sposób. Zauważyłam, że te cienie się nie do końca łączą z tym glitterem, więc sobie teraz dołożę trochę. Myślę, że jeszcze powinnam trochę podrasować dolną powiekę, więc yy, dokończę sobie makijaż. Zapomniałam, słuchajcie, jeszcze o kreskach i tutaj mam też eyeliner z Lamel, który już się kończy i chcę jeszcze zrobić dolną linię wodną właśnie w tym odcieniu zieleni. To są eyelinery aktywowane wodą z Suva Beauty, także przejdziemy sobie teraz do tego. Jednak eyeliner z Lamel mi się już faktycznie wysuszył i muszę sobie wziąć inny. I mam tutaj jeden też z moich ulubionych eyelinerów, jest to Tattoo Liner od Maybelline, także sobie już namalujemy te kreski. I już naprawdę ten makijaż wygląda z pazurem, teraz sobie zrobimy dolną linię wodną. Co prawda ten eyeliner ma inny odcień zielonego niż ten cień, ale uważam, że wygląda spoko. Jeśli chodzi o rzęsy, to użyję sobie tych z Jessupa oraz Clay Duo. Także wrócę z przyklejonymi rzęsami. Jestem już tutaj z Wami z przyklejonymi rzęsami i teraz będziemy sobie wykańczać twarz. E, oczywiście jeszcze zmyję osyp i pokażę Wam tutaj podkłady, których chcę użyć.
E, chcę sobie wymieszać te dwa rozświetlające podkłady, to jest Wonder Match Lumi od Eveline, a tutaj Vege Flumi od Bielendy. Nałożyłam już podkład i przechodzimy do bronzera na mokro i ja używam na razie tego Wibo. Podrasujemy to jeszcze później konturowaniem na sucho. I teraz przechodzimy do róży. I mam ochotę użyć sobie dzisiaj tego Wonder Match od Eveline. A teraz przechodzimy do korektora i użyjemy sobie Perfectulas od Miss Sporty. Ostatnio właśnie cały czas go używam i bardzo dobrze mi się sprawdza. W ogóle też jestem mega, mega smutna ze względu na to, jaki jest ostatnio mój stan skóry. Najprawdopodobniej to jest po prostu stres yy, i leki też, które teraz zażywam. Yy, także bardzo mi z tego powodu smutno. Yy, wiem, że widać przebarwienia jeszcze mocniej. Yy, byłam już oczywiście u dermatologa. Kurczę, trochę tej róży zostało. <laughs> Byłam już oczywiście u dermatologa z tym i mam maść przepisaną. Także mam nadzieję, że wszystko będzie ok, że to nic groźnego i że niebawem to minie. Dlatego wiecie, ja też się staram po prostu nie wstydzić pokazywać yy, bez podkładu. Chociaż wcześniej tak czy siak, jak jeszcze malowałam oczy, miałam delikatną ilo- ilość korektora, chociaż wiem, że to tak czy siak przebijało. Yy, no bo tak naprawdę ciężko mi się tak przełamać, ale, yy, ale pamiętajcie, że ja, ja tak naprawdę bardzo wspieram osoby z trądzikiem, bo przechodziłam przez mega, mega dużo yy, różnych etapów. W ostatni czas naprawdę moja skóra miała się dobrze, ale po prostu stres, zmiana wszystkiego, koniec studiów to sprawiło, że ja się po prostu mm, zaczęłam mega stresować i dermatolog też mi powiedziała, że to jest oczywiście, że to może być na tle tego. Okolice pod oczami przypudruję sobie pudrem z N A M, a całą twarz pudrem P Z Puff Cloud.
Teraz przechodzimy do jednego z moich ulubionych bronzerów, jest to bronzer od marki Color Care i już niestety pojawiło się tutaj denko, także jest mi mega, mega przykro. No i wiadomo, dajemy ten bronzer w tych samych miejscach, co wcześniej ten bronzer na mokro, ruchami wklepującymi. I teraz nakładam sobie róż y, też tej samej marki, po prostu uwielbiam te produkty. Trochę teraz się podrasuję pudrem prasowanym, też tej samej marki. Teraz przejdziemy sobie do rozświetlacza i jest to rozświetlacz od Lamel Glow Highlighter, też go bardzo, bardzo lubię. I nałożymy go sobie, wiadomo, tam gdzie rozświetlacz. Tak to się prezentuje. Teraz sobie jeszcze wykończę usta y, oraz pomaluję rzęsy, także wracam do Was już z wykończonym makijażem. To jest już mój gotowy i wykończony makijaż. Y, dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy udało mi się odwzorować ten właśnie makijaż Natalki. Y, powiem szczerze, że mm, dzisiaj mam chyba zły dzień, bo wydaje mi się, że mogłabym go zrobić lepiej, ale nie jest, mam wrażenie, aż tak źle. Dajcie koniecznie znać, jak Wam podobał się tutorial i nie zapomnijcie oczywiście o zasubskrybowaniu kanału.